Czy celibat w Kościele w ogóle jest potrzebny, nie?
I, i komu jest potrzebny?
<laughs> Właśnie. Pokój i dobro.
Pokój, dobro.
Pytanie brzmiało wprost, czy, czy, czy według nas w Kościele rzymskokatolickim jest zasadny celibat, chociaż tu jestem zaskoczony tym, tą zmianą pytania, bo to jest dość interesująca zmiana. Komu on tak naprawdę jest potrzebny? Nie czy jest, tylko komu, nie?
Tak.
Bo, bo jak wiecie, w natury kapłaństwa celibat nie jest wpisany. Celibat został wprowadzony przez, przez, przez Kościół z różnych przyczyn. Ja to nawet kiedyś tak zastanawiałem, jakby to administracyjnie było teraz rozwiązane, gdyby zniesiono celibat. Bo generalnie o, celib- o zniesieniu celibatu to mówimy w kontekście, w kontekście, to jest raz, ale dwa, że też w kontekście założenia rodziny, właściwie nawet nie tyle posiadania dzieci, mi się wydaje dla niektórych, co tej drugiej połówki.
Księży diecezjalnych. Tak. Mhm.
I jakby to jest, wokół tego się kręci, nie? Tej naturalnej potrzeby związania się z drugą osobą. A mnie ciekawi jakby coś innego, jakby to było administracyjnie wprowadzone, kwestia dziedziczenia, kwestia opieki później nad wdową, nad dziećmi, te wszystkie przeprowadzki, zmiana miejsca zamieszkania, szkół. Yy, tu jest słabsza parafia na przykład, nie? Bo jest, wiecie, no parafia gdzieś, no, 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 no kiepskie miejsce, takie powiedzmy dla, dla jakichś perspektyw rozwoju dziecka, ale obok parafia już jest inaczej teraz, czy, czy byłaby jakaś presja ze strony rodziny, słuchaj, no ty znowu na, na tych, na tych parafiach jesteś, czy nie powinieneś być tam?
Tak, tak. Co zrobić, żeby dostać się na lepszą parafię?
No na przykład, nie, żeby mieć, że choć, no, ja, mnie taki aspekt ludzki generalnie kontekstu społecznego dość mocno interesuje, dlaczego inny aspekt też mnie interesuje, nie, bo to jest normalna sprawa, że my, którzy ślubowaliśmy celibat, a jeszcze wcześniej ślub czystości, no to przecież nie jesteśmy w żaden sposób y, odnaturalnieni, pewne potrzeby w nas y, też takie naturalne są, natomiast y, my dzięki łasce Pana Boga, dzięki celowi, który obraliśmy, y, wzorując się na Jezusie Chrystusie, bo niektórzy pytają, gdzie, czy w Piśmie Świętym jest gdzieś ślad wprowadzenia celibatu, nie?
<laughs>
No, no Jezus żył w celibacie, no to jest chyba wystarczający ślad już, nie?
I, tak. No i, i same słowa Pana Jezusa, który mówi, że są osoby niezdolne do małżeństwa, bo się takimi urodzili, niektórych ludzie takimi uczynili, a niektórzy są bezżenni ze względu na Królestwo Niebieskie.
No. To my, słuchajcie, to my, <laughs> to my jesteśmy bezżenni ze względu na Królestwo Niebieskie.
To my.
I, i, no i właśnie, no i ta, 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 to wybranie Pana Boga do jakiegoś konkretnego dzieła właśnie, czyli wybranie człowieka, by oddał się Królestwu Bożemu, jest związane również z ogromną łaską, którą Pan Bóg daje i to właściwie nasze zadanie to jest współpracować z łaską Bożą i trzymać się tego, co Pan Bóg dla nas wymyślił i, i cała reszta jest już możliwa, nie?
Tak, tak.
No.
Znaczy...
Czy jest, aha, czy jest zasadny, przepraszam, to jeszcze przerwałem, jak nigdy w życiu.
Mhm.
Ym, Czy, <laughs> czy jest zasadny? Pamiętajmy o tym, że Kościół katolicki ma, możemy powiedzieć, ma takie dwa, nawet, nawet nie, nie chcę powiedzieć, że bieguny, nie? Ale, ale takie dwie, dwie formy, prawda? Jedna to jest w Kościele grekokatolickim i druga to jest w Kościele rzymskokatolickim. W Kościele grekokatolickim kapłan może mieć żonę i dzieci. Nie?
Tak, ale musi się określić do święceń, tak?
Tak, tak.
I jeżeli ma żonę i dzieci, no to już nie może przyjmować święceń biskupich.
Tak?
Tak, jeżeli ma, tak. Tak, tak przynajmniej pamiętam, pa, pamiętam, <laughs> pamiętam z literatury, że tak, tak było to pisane, nie?
No ja nie mam żony i dzieci i czekam. <laughs>
Że, że jeżeli ma już żonę i dzieci, to, to już nie będzie, nie będzie biskupem.
No możliwe, nie wiem. No.
Jeżeli jest inaczej, to mi napiszcie, ale tak, tak, tak jakoś to kojarzę.
Tak pamiętam.
<laughs> No.
No. No a w Kościele rzymskokatolickim mamy, mamy trochę inną tradycję, trochę, trochę inne normy prawa i, no i celibat jest obowiązkowy, aby przyjąć święcenie kapłańskie. No. No i teraz czy uważamy, że jest zasadny? No, gdybyśmy...
Z mojego punktu widzenia tak.
No znaczy ja... My,
Znaczy my w ogóle jesteśmy jakby poza tym tematem, bo sam ślub czystości jakby, jakby już tutaj na samym początku ustawia sprawę, nie?
znaczy, bo nie wiem, czy wiecie, że gdyby zniesiono celibat, to nam to nic nie zmienia.
<laughs> No bo...
Akurat, akurat nam to nic nie zmienia. Dlatego też to jakby to jest ważne, nie? Bo my, ta forma życia zakonnego, ona zakłada całkowite oddanie się Panu Bogu do dyspozycji. Nie? Totalnie, we wszystkich wymiarach, łącznie z tym, że sięga nawet woli człowieka. Nawet woli człowieka. Natomiast ze względu na przepisy prawa, no my ślubujemy bezżeństwo ze względu na przyjęcie sakramentu kapłaństwa. I teraz gdyby zniesiono celibat, to, nas, to, to sięgamy wtedy wstecz i nas obowiązują śluby czystości. Tak, nie? I to pytanie dla nas jest, dla mnie pytanie to jest o tyle trudne, czy uważam, że jest zasadne, dlatego że ja zgodziłem się na taką formę życia, uważając ją za dobrą, no to no ja uważam, że jest zasadny celibat. No może byśmy tutaj powiedzieli dlaczego. Nie? Bo, bo, bo to było,
Znaczy, zanim powiemy dlaczego, to jest w ogóle też takie, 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 <laughs> takie ciekawe, bo czasami śledzę ten temat, że najwięcej, najwięcej takich postulatów za zniesieniem celibatu wnoszą osoby, które w celibacie nie żyją.
żebyśmy tylko powiedzieli, nie?
Nie?
Tak, chyba kobiety w ogóle najczęściej, to jest inna sprawa.
No to, to, to jest, to jest w ogóle bardzo ciekawe.
Albo księża publicznie rozmawiają na ten temat. To też co musimy powiedzieć.
No, no, no być, być może, być może.
Albo księża publicznie. Nie? Bo wiecie, bo my nie... Może jakby to powiedzieć, żebyście trochę wiedzieli, jak to od środka wygląda. Naprawdę ta kwestia celibatu to nie jest główny temat rozmów. Nie? Takich w, w kuluarach, w kuluarach u księży. Że teraz spotykamy się na jakimś, nie wiem, na jakimś obiedzie odpustowym, albo odwiedzamy się.
I, a jak ty sobie, jak ty, jak sobie ksiądz radzi z celibatem?
Jak się z celibatem? Albo pytanie, słuchaj, czy nie uważasz, że powinno się, że, że, że powinno się znieść? Ten temat gdzieś tam się pojawia, ale naprawdę to nie jest główny temat. To, to nie jest, jakby, jakby to powiedzieć, główny problem, który jest podejmowany, zakładając, że w ogóle to jest problem, nie? Bo, bo ja myślę, że no to jest w ogóle temat pewnie troszeczkę tu się zaraz nam zrobi szerszy, ym, troszkę szerszy, no to ja go może właśnie od razu, od razu zawężę, bo to, to co mówiłem na początku. Oczywiście, że yy, argumenty, które przemawiają za zniesieniem celibatu, one są, one są przeróżne, czasami są nawet takie yy, dziwne, bym powiedział, nie? Bo no, głównym argumentem pewnie to powinna być ta możliwość, nie, że ksiądz zobaczy, jak to jest w rodzinie, tylko rozumiem, że głównym argumentem powinna być możliwość realizacji przez mężczyznę prawa, które wynika z natury człowieka, do wejścia w relacje rodziny, tak? Do wejścia w jakieś związku, czyli prawo do realizacji tej wyłącznej miłości wobec drugiej osoby, nie? Czyli jakim, jaką jest kobieta i, i później to, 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 to prawo, nie, do posiadania potomstwa i tak dalej. Więc rozumiem, że to powinien być główny argument, a nie, no bo gdyby księża mieli żony, to by wiedzieli, jak to jest, nie? To by znali problemy rodziny, to by nas tak nie pouczali na ambonie. Faktem jest to, że generalnie ambona nie jest do, do forsowania jakichś metodów, metod pedagogicznych, nie? Czy do ym, ambona, i, i to się chyba rzadko zdarza w ogóle.
Hmm.
Naprawdę rzadko się zdarza, żeby ksiądz też tutaj tłumaczył małżonkom, jak mają rozwiązywać problemy ym, y, małżeńskie.
Chociaż, chociaż zdarza się kiedyś jeszcze, jak były rekolekcje, podczas których były nauki stanowe, w niektórych parafiach jeszcze są i były też nauki stanowe dla małżonków, gdzie różne tematy małżeńskie się omawiało, zazwyczaj sugerując, nakreślając problem, no i jakoś dając propozycję rozwiązania te, te, tego problemu. Nie?
Tak, przy czym pamiętajcie o tym, że czy, czy ksiądz się może wypowiadać na temat małżeństwa. Ksiądz może, to nie jest, to nie jest nauka księdza, tylko innymi słowy ksiądz może powiedzieć, jak Bóg spostrzega małżeństwo, kim dla Boga jest człowiek, nie? Czym dla Boga jest rodzina, czym potomstwo, nie? Dzieci są, są dla Boga, no bo teolog jest specjalistą do interpretacji rzeczywistości.
Mhm. Czym jest człowiek jako taki, prawda?
Tak.
Jego godność, jego powołanie.
No i to nam już trochę jakby całą, całą tą sytuację jakby ustawia. No, ja mówiąc szczerze, no tutaj już teraz abstrahując od ślubu czystości, jeżeli mogę powiedzieć w ogóle abstrahując w moim przypadku, to nie wyobrażam sobie mm, zakresu posługi wobec, wobec powierzonych mi ludzi, gdybym miał jeszcze teraz rodzinę. Po prostu ja uważam, że celibat daje możliwość totalnego oddania się tej drodze, którą Bóg mi wyznaczył, powołaniu, totalnemu oddaniu się powołaniu.
Powołaniu, tak, tak, tak.
Jednocześnie, jednocześnie realizując swoje, swoje powołanie do ojcostwa, realizując w, w, tym, w tym ojcostwie duchowym. Oczywiście, że to nie jest to samo. Oczywiście, że to nie jest to samo. Realizując, będę twierdził dalej, w tym, w tym ojcostwie duchowym i relacje takiej bliskości realizując do człowieka jako takiego.
Mhm.
Nie? Co oczywiście nie zawsze jest, nie zawsze jest yy, łatwe i, i, i wymaga to dużej dojrzałości też, nie? Bo to no.
Znaczy tak, tak, odpowiedzialność za rodzinę, która byłaby związana z tym, że my jako kapłani y, mamy rodzinę, mamy żonę, mamy dzieci, to odpowiedzialność za rodzinę, konieczność poświęcenia im czasu, bo, bo to są, to są kon- potem konkretne już obowiązki wynikające z tego, że rodzinę się ma. To nie jest tylko tak, będziecie mieli rodzinę, będziecie wiedzieli, jak to jest, nie? I, i po co mi ta wiedza? To nie chodzi tylko o to, żeby mieć wiedzę, jak to jest, ale chodzi, chodzi też o to, żeby, żeby zrealizować swoje powołanie również do życia w rodzinie, jeżeli miałbym taką rodzinę. A więc to jest...
No, zakładam, że, że powinna być modelowa.
No właśnie, ona powinna być wzorcowa, ja powinienem im, im czas poświęcić, prawda? Powinienem z nimi być i tak dalej, i tak dalej. I, i to, to można powiedzieć, że ograniczyłoby y, możliwość mojej posługi duszpasterskiej. Nie? To no, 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 rozumiecie.
No, Kościół, Kościół rzymskokatolicki przyjmuje pewną koncepcję wynikającą z totalnego oddania się Kościołowi, czyli można powiedzieć, ja już bardzo górnolotnie powiem, ale zaślubienia sobie Kościoła. No. I, tak, i taką przyjmuję, mi ona się wydaje zasadna. Ja rozumiem, że są y, inne rozwiązania w innych wspólnotach chrześcijańskich, czy chociażby w Kościele grekokatolickim, czy właśnie u prawosławnych. Okej, w porządku. Natomiast mi się wydaje celibat bardzo y, y, zasadny ze względu na, na, na ofiarę dla Kościoła i na moją dyspozycyjność do wypełnienia tego, co mi Pan Bóg daje. Nie? No, no ale rozumiem, że ktoś może mieć inne zdanie i, no i tyle.
No tak, tak, tak.
No i tutaj, ja mówię, być może my doczekamy, może nie doczekamy sytuacji, że kiedyś celibat będzie zniesiony, natomiast nasza forma życia, ona wypływa z czegoś innego. My po prostu mamy życie, które jest takim, tak jak mówię, totalnym poświęceniem się, żeby nie powiedzieć ofiarą właśnie dla, dla Pana Boga, który może nasze życie wziąć i właściwie i zrobić tym, co chce, bo na tym polega życie zakonne.
Zrobić z nim co chce. Bo, bo on, on, ono i tak do niego należy.
No, no. To tyle. Piszcie tam w, w komentarzach swoje opinie. Prosimy też o kulturę <laughs> wypowiedzi oczywiście. I też
Dziękujemy za wsparcie na Patronicie.
tak jest, modlimy się za tych, co nas wspierają, za wszystkich dobrodziejów się generalnie modlimy.
Tak, tak.
Wieczorkiem możecie spotkać ojca Franciszka w internecie jeszcze.
dwudziesta pierwsza czterdzieści pięć, a potem dwudziesta druga modlitwy wieczorne.
A jak ktoś rozważa powołanie, swoją drogę, to zapraszamy na Facebooka, na Instagram, na stronę Brat Franciszek. Pokój, dobro.
Pokój, dobro.